Proszę Państwa, razem z panem ministrem Zbigniewem Ziobro chcieliśmy przedstawić nasze stanowisko, stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości wobec represji, którym poddawany jest pan minister Zbigniew Ziobro. Otóż, proszę Państwa, dziś ma się odbyć komisja regulaminowa w sprawie uchylenia immunitetu, co ma służyć doprowadzeniu pana ministra Zbigniewa Ziobry przed nielegalną komisję do spraw Pegasusa. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, że ta komisja jest nielegalna. W świetle orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego z września dwudziestego czwartego roku ona jest zwyczajnie nielegalna. Trybunał Konstytucyjny taką decyzję podjął. Ta pseudokomisja również wielokrotnie skompromitowała się, chociażby przypomnę przesłuchanie pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, autokompromitacja tych ludzi, którzy w tej pseudokomisji zasiadają. No i ten fakt, który miał miejsce w konsekwencji doprowadzenia pana ministra Zbigniewa Ziobry przed tą nielegalną komisję i komisja na widok pana ministra zbiegła, a więc opuściła gmach Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, co świadczy o tym, że tu nie chodzi o prawdę, nie chodzi o istotę sprawy, tylko o teatr, o igrzyska. Chodzi o igrzyska. No i sam fakt, że mamy do czynienia z wnioskiem przedstawionym przez Adama Bodnara, jak się okazuje już byłego ministra sprawiedliwości, można to odczytywać w ten sposób, że Bodnar próbował uratować swoje stanowisko, atakując pana ministra Zbigniewa Ziobrę, ale to mu nie pomogło, bo dziś ta zmiana na stanowisku ministra sprawiedliwości wskazuje, że minister sprawiedliwości w istocie będzie miał oblicze Romana Giertycha, człowieka, który atakuje opozycję, który wymyśla różne dziwne konstrukcje, co świadczy o tym, że z demokracją te konstrukcje nie mają nic wspólnego, co świadczy o tym, że rząd Donalda Tuska zamiast rozwiązywać ważne problemy, przed którymi stoi państwo, koncentruje swoją uwagę na igrzyskach. No i w końcu ostatni argument. Pan minister Zbigniew Ziobro jest człowiekiem walczącym z bardzo poważną chorobą. Specjalnie przesunął termin zabiegu, żeby stawić się dziś w Sejmie. Przesunął ten termin na początek sierpnia, na czwarty, piąty sierpnia. No ale okazuje się, że To też nie ma znaczenia dla tych, którzy dziś Polską rządzą, bo jeszcze raz to powtórzę, im nie o prawdę chodzi, im chodzi o ataki na opozycję, im chodzi o organizowanie igrzysk. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przed chwilą Donald Tusk mówił o sabotażu państwa polskiego, jego dezorganizacji. Otóż nie ma większego sabotażysty państwa polskiego niż Donald Tusk. To on konsekwentnie wraz z swoimi współpracownikami dezorganizuje polskie państwo, ale przede wszystkim, i to jest najgorsze, łamie porządek konstytucyjny, ustawowy, popełniając przy okazji liczne przestępstwa. Nie mam żadnej wątpliwości, że przyjdzie czas jego odpowiedzialności. Stąd ta desperacja Tuska, Giertycha i całego tego towarzystwa, by tak naprawdę storpedować wynik wyborów prezydenckich. To już była taka emanacja wprost ich intencji, strachu, determinacji i zamachu stanu, jaki chcieli już realizować na wielką skalę, bo ten pełzający zamach stanu trwa i z całą pewnością, jeżeli chodzi o ten kwalifikowany w kodeksie karnym najwyższymi zagrożeniami ustawowymi zamach na ustrój polskiego państwa jako zbrodnię, w przyszłości Donald Tusk będzie za to odpowiadał. Natomiast, drodzy Państwo, moja sytuacja jest jedną z wielu tylko i wyłącznie, która ilustruje to swobodne podejście, mówiąc <laughs> bardzo delikatnie oczywiście, do prawa Donalda Tuska i jego towarzyszy. Donald Tusk, jak widać, nie ma żadnego pomysłu na gospodarkę, na poprawę sytuacji pols- polskich rodzin, na to te wszystkie obietnice, które składał w ramach stu konkretów, więc jego jednym konkretem będzie agresja, eskalacja agresji. Agresja, nienawiść i działanie w myśl tego, co do tej pory widzieliśmy, czyli jeszcze więcej bezprawia niż do tej pory. To samo, tylko jeszcze bardziej, jeszcze więcej bezprawia, jeszcze więcej czynów, które wyczerpują znamiona przestępstw kodeksu karnego. To pokazuje determinację tej władzy. I odnosząc się do wypowiedzi pana przewodniczącego, pana wicepremiera Błaszczaka. Otóż rzeczywiście jest tak, że na dzień jutrzejszy miałem zaplanowany zabieg terminowy, określony już w tym sensie w terminie, w kalendarzu od miesiąca czasu w Brukseli, związany z poszerzaniem przełyku. Jest to <clears throat> związane z likwidacją, z likwidacją pewnych powikłań związanych z skomplikowaną operacją, którą przeszedłem. Ale postanowiłem odwołać ten zabieg, przenieść go na początek, na początek grudnia, przepraszam, sierpnia, ale i, i pokazać, że będę tu i dzisiaj i odwołać się do podstawowych argumentów, które chciałbym też Państwu tutaj w największym skrócie przedstawić. To bezprawie, które realizuje koalicja Tuska w tej konkretnej sprawie, Pokazuje ich stosunek w ogóle do, do prawa. On jest po pierwsze do Trybunału Konstytucyjnego, który, jak wspomniał pan przewodniczący, wydał wyrok, który zdelegalizował Komisję Śledczą do spraw Pegasusa. Trybunał Konstytucyjny jest jedynym sądem określonym w polskiej konstytucji, którego wyroki wydane na jawnej rozprawie są od razu powszechnie obowiązujące i nieodwoływalne, niepodważalne. Żaden inny sąd, łącznie z Sądem Najwyższym, Naczelnym Sądem Administracyjnym, nie ma takiej siły i mocy określonej w konstytucji swoich werdyktów, swoich wyroków, swoich orzeczeń, jak Trybunał Konstytucyjny. I żeby nie ograniczać się tylko do mojej oceny czy samej treści brzmienia polskiej konstytucji, przyniosłem ze sobą uchwałę Zgromadzenia Ogólnego Sędziów Sądu Najwyższego, którą zawsze warto przypominać. Jest to uchwała podjęta pod przewodnictwem pani profesor Gersdorf, którą trudno kojarzyć z nami, w dwa tysiące szesnastym roku, a więc wszyscy sędziowie Sądu Najwyższego, po to, aby zapewnić jednolitość orzeczeń wszystkich sądów w Polsce, tak to jest tu napisane, w celu zapewnienia jednolitości orzecznictwa sądów powszechnych w Polsce, stwierdzili, że niepublikowany wyrok Trybunału Konstytucyjnego stwierdzający niezgodność z konstytucją nie obowiązuje? Nie. Oni stwierdzili, że taki wyrok uchyla domniemanie zgodności z konstytucją zakwestionowanego przepisu. Oznacza to, że wbrew intencjom Donalda Tuska, który to popełnia przestępstwo, nie publikując wyroków Trybunału Konstytucyjnego, ten wyrok jest wiążący. Jest wiążący wszystkie organa państwa polskiego. I to podkreślam, wynika nie z uchwały podjętej przez panią profesor prezes Manowską i większość sędziów wyłonionych już w ramach decyzji pana pre- prezydenta Dudy i Demokratycznej Krajowej Rady Sądownictwa, ale tą uchwałę podjęli starzy sędziowie Trybunału Sądu Najwyższego, by zapewnić jednolitość orzecznictwa. Więc w tym świetle nie ma najmniejszych wątpliwości, że jako prawnik, jako obywatel, ale też jako były minister sprawiedliwości i polski polityk nie mogę uczestniczyć w legalizowaniu bezprawia, jakim jest udawanie nielegalnej pracy komisji, która nie jest już komisją, bo została usunięta z porządku prawnego na mocy decyzji wyroku przewidzianego w polskiej konstytucji sądu, który ma najmocniejszą rangę i moc wydawanych orzeczeń natychmiast wiążących, niepodważalnych i powszechnie obowiązujących. Po drugie, drodzy Państwo, gdybyśmy nawet w tej chwili odsunęli kwestię Trybunału Konstytucyjnego, to mamy do czynienia z kolejnym złamaniem prawa, w tym polskiej konstytucji w tym przypadku. Mianowicie jednomyślna opinia wszystkich komentatorów, wybitnych profesorów, a czasami niekoniecznie bardzo wybitnych, ale na pewno też profesorów prawa konstytucyjnego, prawa karnego, którzy w tej sprawie się wypowiadali, niektórych bardzo cenię, innych może mniej, ale wszyscy, jest to zgodna ich opinia, mogę tu podać przykładowo szereg nazwisk, twierdzą, że polska konstytucja nie przewiduje możliwości uchylenia immunitetu celem doprowadzenia świadka na przesłuchanie. I wielu z nich, zresztą de lege ferenda, wnioskuje, że trzeba wprowadzić zmiany do polskiej konstytucji. Podobnie wskazują, że konsekwencją tego są zapisy ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora, która również nie przewiduje na taką okoliczność uchylenia immunitetu i wyrażenia zgody, czyli nie ma w polskim porządku możliwości użycia przymusu wobec parlamentarzysty, który posiada immunitet, by siłą go doprowadzać do, do no w tym wypadku czy sądu, czy prokuratury, czy, czy komisji śledczej, zakładając nawet, że byłaby legalna. Możemy się z tym nie zgadzać. Ja chętnie bym zagłosował za zmianami w polskiej konstytucji, która taką możliwość przy, przy, przewidywała. Taką możliwość przewiduje na przykład porównywana tutaj przez wspomnianych komentatorów, na przykład właśnie konstytucja Niemiec albo inne konstytucje krajów Europy Zachodniej, ale polska konstytucja takiej sytuacji nie przewiduje, na nią nie zezwala. I tutaj powołam się na nazwiska. Pan profesor Banaszak, pan profesor Garlicki, pan profesor Grajewski, profesor Tuleja, profesor Muszyński, profesor Chmaj, taki profesor, który chętnie wszystko napisze Platformie Obywatelskiej, co oni sobie życzą, ich najbliższy prawnik i pisatiel różnych e, opinii prawnych. Czasami naprawdę dość e, kontrowersyjnych, delikatnie ujmując, ale on też uważa, że nie ma takiej możliwości. Więc mamy do czynienia z całą grupą, mógłbym wymieniać kolejnych profesorów i przedstawicieli doktryny i prawa konstytucyjnego, prawa karnego, którzy jednym głosem mówią, że nie wolno wyrażać zgody na dopuszczenie posła, bo na to nie dopuszcza polska konstytucja. Tak została skonstruowana. Przypomnę, autorami tej konstytucji było, był pan prezydent Kwaśniewski i środowisko lewicy. Dura lex sed lex. Prawo jest prawem. Działajmy w ramach prawa. A prawo zostało tutaj w sposób ordynarny złamane i to jest oczywiście przestępstwem. No i wreszcie, drodzy państwo, jest kwestia tego, że organ, który miał możliwość na skutek działań bezprawnych, które stanowiły z całą pewnością przestępstwo, czyli decyzji sądów, miał możliwość mnie przesłuchać. Wszyscy państwo widzieliście, relacjonowaliście to, uciekł z, z przesłuchania. No nie można realizować czynności procesowych po to, aby robić później z tego polityczny jarmark niskich lotów i, i kabaret. W związku z tym trudno wyobrazić sobie, że w demokratycznym państwie prawa jakikolwiek sąd mógłby wyrazić zgodę, niezawisły sąd, nie polityczny sąd, na zatrzymanie po raz kolejny osoby przed ten sam organ do tej samej sprawy, nawet gdyby to wszystko działo się legalnie, gdybyśmy nie mieli tych argumentów, które przed chwilą podniosłem, czyli Trybunału Konstytucyjnego, ograniczeń polskiej konstytucji, gdyby organ sam z siebie zrezygnował z możliwości przeprowadzenia czynności, którą miał możliwość przeprowadzenia, bo przecież w ten sposób prowadzilibyśmy do zupełnego absurdu i można byłoby tak nie wiadomo ile razy kogokolwiek wzywać, doprowadzać. W rezultacie prowadziłoby to do jawnych nadużyć w stosunku do obywatela sfery wolności, bo mamy do czynienia ze sferą najdalej idącą, czyli wolności praw obywatelskich i konstytucyjnych gwarantowanych każdemu obywatelowi. Ale wiemy o tym, że tutaj prawo jest interpretowane tak, jak Donald Tusk zapowiadał, bo w jednym był konsekwentny, że oni będą prawo interpretować tak, jak oni je rozumieją, że litera prawa nie jest dla nich ważna. Było kilka jego tego rodzaju wypowiedzi i oni właśnie to robią. Kiedyś przyjdzie im za to odpowiedzieć. Ta sprawa nie jest najważniejsza z punktu widzenia wielu zamachów, można powiedzieć, tych czynów, które miały charakter takich zamachów na fundamenty polskiego porządku prawnego, które przeprowadził Donald Tusk, paraliżując działanie Trybunału Konstytucyjnego, paraliżując działanie częściowo Sądu Najwyższego, odwołując, pozbawiając nielegalnie funkcji legalnego prokuratora krajowego. To wszystko będzie miało znaczenie. Ten element, o którym dzisiaj Państwu mówimy, jest jednym z nich. Więc krótko mówiąc, będę dzisiaj na tej komisji wbrew swoim planom medycznym zaplanowanym miesiąc temu przez prowadzącego mnie lekarza, chirurga w Brukseli. Jestem do dyspozycji, natomiast nie będzie mnie w kraju, gdyby podjęli tą decyzję, była decyzja o jednak ponownym nielegalnym doprowadzeniu mnie, to chcę powiedzieć, że też oczywiście dobrowolnie się nie stawię, ale zamierzam być w kraju. Nie będzie mnie jednak w pierwszych dniach sierpnia, czyli między czwartym, piątym sierpień będę poddawał się zabiegom medycznym za granicą i żeby przypadkiem państwo, tu biorę was na świadka, nie dowiedzieli się, że w sposób cyniczny i złowieszczy ta grupa chce przeprowadzić wtedy moje zatrzymanie. Jeżeli wtedy będą chcieli przeprowadzić zatrzymanie, to znaczy, że ich celem nie jest przeprowadzenie znowu czynności nawet pseudoprocesowej, tylko jest znowu organizowanie jakiegoś kabaretu. Więc drodzy państwo, to jest moje stanowisko. Jeszcze raz bardzo dziękuję panu przewodniczącemu, dziękuję panu profesorowi Warchołowi, który jako parlamentarzysta, zarazem profesor prawa, będzie też moim przedstawicielem na komisji i będzie reprezentował punkt widzenia jednomyślnego grona prawników, które tutaj w części miałem okazję krótko zrekapitulować. Dziękuję bardzo.
I pan minister Marcin Warchoł, pan profesor, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Króciutko. Artykuł sto piąty wyraźnie ogranicza możliwość uchylenia immunitetu posłowi tylko do oskarżenia o przestępstwo. Pan minister nie popełnił żadnego przestępstwa, natomiast chcą go pozbawić wolności bezprawnie, z pogwałceniem artykułu sto piątego Konstytucji, z pogwałceniem ustaw. W świetle wyroku Trybunału z dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, po pierwsze, wezwanie przez nieistniejącą komisję pana ministra było nieskuteczne, było bezprawne. Pan minister nie miał obowiązku się stawiać. Natomiast sąd nie miał z kolei absolutnie żadnego prawa do tego, żeby wydawać zgodę na stosowanie środków, y, przymusu w postaci pozbawienia wolności, doprowadzenia pana ministra. Y, dlatego też to, co się odbywa przed komisją, to jest jedno wielkie bezprawie.
Jedno wielkie bezprawie, które doczeka się oczywiście rozliczeń, jesteśmy o tym przekonani, ale trzeba o tym głośno mówić, ponieważ nigdy w polskiej praktyce parlamentaryzmu nie dochodziło do sytuacji, żeby poseł świadek był pozbawiany wolności poprzez uchylenie mu immunitetu, poprzez następnie konkretne akty organów ścigania, poprzez decyzje sądów. I to, proszę państwa, dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Źródłem tego wszystkiego jest niepublikowanie wyroku przez premiera. Czyli władza wykonawcza steruje władzą sądowniczą. Trójpodział władzy, niezależność trzech władz, niezależność sądownictwa. To wszystko, o czym oni jeszcze niedawno mówili, dziś wrzucają do kosza i bezczelnie, haniebnie depczą. Otóż premier nie publikuje wyroku, sąd w związku z tym nie akceptuje wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który, podkreślam, zgodnie z artykułem sto dziewięćdziesiąt Konstytucji ma znaczenie powszechne i jest ostateczny. I w związku z tym doprowadzany jest w ostateczności pan minister przed nieistniejącą, nielegalną pseudokomisję do spraw Pegasusa. W istocie gwałcone są prawa i wolności obywatela, te najpo-, najbardziej ważne, te najistotniejsze, takim jak jest wolność. Nikt z państwa, którzy tutaj jesteście, nie zgodziłby się na pozbawienie wolności w sposób pozaprawny. Powtarzam, pozbawić wolności można tylko na podstawie i w granicach prawa, co nie jest wprost dozwolone, jest zabronione. Inna zasada obowiązuje niż w przypadku obywatela. Tutaj co nie jest zabronione, jest dozwolone. Natomiast w przypadku organów władzy państwowej, co nie jest wprost dopuszczalne, jest po prostu zabronione. Żadna ustawa, a tym bardziej konstytucja, nie pozwala na to, żeby uchylać immunitet w celu doprowadzenia świadka przed pseudokomisję. Dziękuję.
Pytania, proszę.
Agnieszka Misztal, T V N dwadzieścia cztery.
Dzień dobry.
Chciałabym zacząć od pytania o nowego ministra sprawiedliwości. Donald Tusk dzisiaj o Waldemarze Żurku mówił tak. Kandydatura symboliczna, będą twarde decyzje w praktyce. Niech nikt nie myśli, że zrezygnowałem z przywracania ładu moralnego w polityce, sprawiedliwości, odpowiedzialności, rozliczalności poprzedniej władzy, egzekucji prawa. Nie będzie świętych krów. Jak panowie odbierają tę zmianę na stanowisku ministra sprawiedliwości?
To jest kpina. Takie jeszcze komentarze. Widać, że Donald Tusk sobie kpi. Żurek, no to Giertych. Można postawić znak równości, a więc będziemy mieli do czynienia z tym samym, z czym było wcześniej, co było wcześniej. Tylko to jest forma igrzysk mających przesłonić nieudolność rządu Donalda Tuska. Najsłabszym ogniwem w rządzie koalicji trzynastego grudnia jest Donald Tusk. I to najsłabsze ogniwo nie zostało wymienione.
Mogę prosić pana ministra?
To całkowita kapitulacja Donalda Tuska z jego licznych zapowiedzi poprawy warunków życia Polaków na rzecz organizowania igrzysk nienawiści, hejtu przy okazji zdemoralizowanego hejtera, jakim jest pan Żurek.
który z całą pewnością będzie robił to samo, co Bodnar, tylko jeszcze bardziej. I o to chodzi, że jeszcze bardziej brutalnie łamał porządek prawny, jeszcze bardziej był gotów dla interesów partyjno-politycznych Tuska dopuszczać się zachowań, które stanowią łamanie polskiej konstytucji, polskiego porządku prawnego i popełnianie zwykłych przestępstw. Sam fakt, że objął urząd i toleruje odsunięcie od urzędu legalnego prokuratora krajowego, jest już jego przestępstwem. Jeśli to się stanie i będzie to tolerował, popełnia w ten sposób, wkraczając do urzędu, pierwsze przestępstwo kryminalne. Jest to więc człowiek w tym sensie też zdesperowany, bo musi się liczyć z tym, że w przyszłości zostanie za to z całą pewnością bezwzględnie rozliczony.
Pojawiły się głosy, że on będzie bardziej radykalny niż Adam Bodnar właśnie w rozliczaniu poprzedniej władzy, czyli, czyli państwa.
Pani redaktor, tak jak powiedziałem, Donald Tusk wywiesił białą flagę poprawy warunków życia Polaków, bo to na tym koncentrował się w kampanii do parlamentu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na rzecz organizowania igrzysk nienawiści, bezprawia i popełnienia kolejnych przestępstw. Czyli będzie robione to samo co za Bodnara, tylko jeszcze bardziej, ponieważ na czele resortu stoi, stać będzie jeszcze bardziej zdemoralizowany człowiek gotowy popełniać kolejne przestępstwa, tak jak to robił Bodnar, tylko z jeszcze większą intensywnością.
A drugie jeszcze pytanie, chciałabym zapytać o Ruch Obrony Granic. Dziennikarz Gońca dołączył do Ruchu Obrony Granic na jeden dzień i jest filmik z tego, jak zarówno Robert Bąkiewicz, jak i Jacek Wrona radzą aktywistom, co robić, będąc, tutaj cytat, zatrzymanym przez psy. Jak zaczniesz krzyczeć, że jesteś patriotą i zaśpiewasz jeszcze Polska nie zginęła, to będziesz miał dwa miliony wyświetleń. O co chodzi w tym, co dzieje się na granicy? Mam na myśli Ruch Obrony Granic. To jest faktyczna obrona granic, czy może chodzi właśnie o wyświetlenia, o zasięgi?
Jeśli nie byłoby problemu na granicy, to Donald Tusk nie przywracałby kontroli na granicy. Problem jest, problem sprowadza się do uległości Donalda Tuska wobec władz niemieckich i do przyjmowania nielegalnych migrantów, którzy są przerzucani z terytorium Niemiec do Polski. W polskich mediach niestety danych nie możemy znaleźć, bo polskie media te głównego nurtu koncentrują się na wspieraniu Donalda Tuska, no ale są media niemieckie, które pokazują, ile osób, nielegalnych migrantów zostało przerzuconych do Polski z terytorium Niemiec. No i taka jest rzeczywistość, a więc ci, którzy bronią granicy, polscy patrioci, są atakowani przez Donalda Tuska za to, że właśnie pokazują, dokumentują to wszystko, co dzieje się na naszej zachodniej granicy. A przypomnę, że jest to tylko wstęp do tego, co czeka nasz kraj, jeżeli pakt migracyjny zostanie wprowadzony w życie. Dlatego Prawo i Sprawiedliwość zbiera podpisy pod obywatelskim referendum w sprawie odrzucenia paktu migracyjnego. Zachęcam do składania podpisów. Jest mapa internetowa, na której są przedstawione miejsca i godziny, w których podpisy można złożyć.
Czy widziała pani redaktor Materiały, których jest mnóstwo w internecie, może w T V N je pani zobaczy, gdzie niemiecka policja podjeżdża i podrzuca osoby, które nawet z wyglądu zdradzają, że nie są obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej, bez jakichkolwiek dokumentów, bez jakichkolwiek argumentów. Po prostu podrzuca prawie tak samo jak służby białoruskie naszej wschodniej granicy. Czy ten proceder zaczął się przedwczoraj? Nie, ten proceder trwał od wielu miesięcy i nabrał takiej intensywności, że dopiero zryw Polaków spontaniczny sprawił, że został on zablokowany i Tusk został zmuszony do działań, co go bardzo rozsierdziło. A jeżeli chodzi o działanie niemieckiej policji, no to miałem okazję obserwować również nagranie, kiedy niemiecka policja zatrzymywała w sposób bezprawny, moim zdaniem, Polaków protestujących przeciwko tego rodzaju patologicznym zachowaniom i z całą pewnością sprzeciw wobec tych działań policji niemieckiej, jak również działań, moim zdaniem, przestępczych policji niemieckiej, polegających na podrzucaniu nam cudzoziemców, imigrantów bez jakichkolwiek formalnych wymogów spełnienia drogi, procedury prawnej, to jest zachowanie, które zasługuje na zdecydowany, stanowczy sprzeciw i budzi silne emocje również wśród tych, którzy bronią polskiej granicy. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa.